Witam wszystkich, jesteśmy po locie numer dwanaście Stendal. Zakoszowaliśmy trzydzieści dwa gołębie, dziewiętnaście w konkursie, osiem seryjny. No, na tym locie mamy komplet, ponieważ do otwarcia brakował nam jeden samiec. Po otwarciu doleciał, no tak samo gdzieś tam z poprzedniej Holandii maratonu mamy też komplet, samica doleciała teraz w sobotę, więc można powiedzieć dwa ostatnie loty, dwa komplety. Co jeszcze? No gdzieś tam włożyliśmy kilka rocznych, no samice, które mamy ich trochę więcej niż samców. No dwie samice nam się sparowały, podłożyliśmy ich w piątek młodego, przyjęły tego młodego, obydwie zrobiły konkurs, więc to zmotywowaliśmy je, więc im to pomogło, więc super. No też gdzieś tam w czwartek wypuściliśmy gołębie na wspólny oblot, żeby je trochę zmotywować, żeby dać coś, taki impuls czegoś nowego, gdzieś, żeby nie było monotonii. No, tak to wygląda. Lot był delikatnie wiatrem zachodnim, gdzieś tam przy końcu zaczął się trochę zmagać ten wiatr, ale to już nie miało jakiegoś większego znaczenia dla gołębi. Eee, dziesiąta dziewięć pokazały się gołębie na początku oddziału, tutaj u nas dziesiąta dwadzieścia dziewięć. My mieliśmy akurat trzy sztuki na raz, w piętnaście sekund mieliśmy trzy sztuki. Później mieliśmy chyba dwie minuty przerwy, zaczęły siadać. W każdym bądź razie tam w dziesięć minut mieliśmy piętnaście gołębi. Więc no tak gdzieś to wygląda. No teraz mamy ostatni lot przed nami, maraton. Gdzieś tam chcemy jeszcze trochę gołębie zmotywować. Zastanawiamy się, jaką metodę wybrać. Jak jakąś wybierzemy, no to na pewno powiem na kolejnym filmiku. No u nas dużo gołębi już teraz pościągaliśmy tipesy, zostały tylko gołębie, które idą na maraton. E, wszystkie roczne mają ściągnięte tipesy, gdzieś tam niektóre stare gołębie, które podochodziły, widać, że już no nie mają werwy w tym roku, żeby lecieć, też już są, mają ściągnięte. No tak to wygląda, myślę, że koło dwudziestu do dwudziestu pięciu włożymy na maraton tych gołębi. No zobaczymy jeszcze, jaka ma być pogoda. Pogoda ma być do, do Berlina ma być wiatr zachodni, od Berlina tutaj do nas ma być wiatr wschodni. No ma być ciepło, bo ponad trzydzieści stopni, więc myślę, że też tam koło dziewięciu do dziesięciu godzin. No zobaczymy, pogoda się jeszcze w każdym razie może zmienić. To jest gdzieś tam na dzisiaj takie prognozy. No, więc tak to pokrótce wygląda. E, no teraz też młode powoli będziemy się brać za młode, gdzieś je roztrenowywać. Jeszcze jakąś tam kurację zrobimy na drogi oddechowe.
Więc po, ty, po tej kuracji zaczniemy po prostu trenować. Gdzieś tam się też zastanawiamy, czy nie oddamy na przykład spisu na dwadzieścia pięć, może trzydzieści sztuk. No gdzieś te gołębie, które kupiliśmy, sprowadziliśmy, chcemy przetestować, co, co z tego będzie, czy na parowanie pasuje. No mieliśmy nie, nie, nie oddawać spisu, ale gdzieś tam myślimy, żeby oddać, pobawić się tymi trzydziestoma gołąbkami, które zostały nabyte, sprawdzić, przetestować. No tak, teraz widać, młode są na oblocie, część lata, część sobie siedzi, wygrzewa się na dachu. No tu coś usiadło, gdzieś tu jeszcze kilka sztuk lata, więc no tak to wygląda. No zbliżamy się do końca. Na ten moment mamy w sekcji pierwsze i trzecie miejsce, w oddziale mamy piąte i trzecie. No gdzieś tam teraz dostaliśmy szybką trójkę, więc odrobiliśmy trochę strat. No trójkę typowaną też mieliśmy w miarę szybko. Piątkę, przepraszam, typowaną mieliśmy w miarę szybko. Więc odrabiamy gdzieś te straty. Myślimy, że jakby się jeszcze fajnie się udało odbić na Holandii, to może coś tam jeszcze się odrobi. No a jak nie, to trudno, los. Gdzieś tam pierwsze jakieś wnioski po tym sezonie już mamy wyciągnięte. No zobaczymy, no gdzieś tam na ten podsumowanie lotów, lotów sezonu całego przyjdzie jeszcze czas. Więc tak to wygląda. No ten gołąb, który w zeszłym tygodniu usiadł dwie godziny wcześniej, został po prostu nieuznany przez oddział, został usunięty z listy, więc yy, tak to wygląda, bo gdzieś tam dużo pytań na ten temat było, więc yy, mówię wprost, że oddział podjął decyzję o usunięciu tego gołębia z list. No zobaczymy, no teraz też będzie maraton, no ma być całkiem inny, no gdzieś tam na liście okręgowej e, nasz oddział dostał smary, te bardziej te oddziały północne wystawione, no gdzieś tam słabiej dostaliśmy, bo gołębie poszły na Rawicz góra, tutaj Rawicz wziął trzydzieści trzy procent w okręgu, więc no jest to trochę, więc widać jak szły gołębie, my tu mniej. No zobaczymy, no ostatni lot przed nami. Eee, to tyle, gdzieś tam później jest też kilka pytań o młode, więc jeśli jest ktoś tam gdzieś zainteresowany, to powoli byśmy prosili o jakiś tam kontakt czy coś, bo też nie będziemy też tych gołębi dużo wypuszczać, bo nie chcemy gdzieś tam jeszcze męczyć tych naszych lotników, no coś tam jeszcze będziemy wypuszczać z rozpłodu. No więc to tyle na ten moment, dziękuję, dobry lot, do usłyszenia, cześć.
No.